Inauguracja z Superligi Szóstek, czyli tak zwanej, zwanej pierwszej ligi Szóstek. Pierwsza kolejka tej najwyższej ligi, najlepszej ligi świata. Zaraz będziemy rozpocząć mecz i zaraz będziemy oczekiwać i proszę Państwa i, i proszę Państwa i zaraz będziemy rozpocząć. Zaraz będziemy rozpocząć mecz w Hasioka Kałuszyn z, z Boca Juniors. Ale Jana Boca Juniors zostaje w pierwszej lidze szóstek, czyli w Superlidze szóstek. I zaraz będziemy rozpocząć zaraz będziemy rozpocząć ośrodka. Zawodnicy Boca Juniors i będą przygotowani do, do wielkiego starcia. Także i K K S Hasiok i rozpocznie od środka i będziemy i startować i inaugurację Superligi Szóstek. I to jest w tym sezonie pierwszy mecz i zanim rozpoczniemy tą pierwszą połowę spotkania, ale jest minęła dwudziesta pierwsza, kilka minut opóźnienia. W składzie są oczywiście Bartosz Malicki. Słucham? Mam transmitowano! Spokojnie. I Bartosz Malicki i podaje piłkę zawodników Boca Juniors i, i zaczynamy. W składzie są oczywiście Bartosz Malicki, Tomasz Perowicz, Bartosz Strągowski, Oskar Kuczyński oraz Jakub Piątkowski i w bramce jest oczywiście Jakub Gaczkowski. I będzie szansa dla, przed Hasiokiem. I Będzie rzut, rzut autu. I teraz ależ okazja, ależ będzie, będzie szansa dla Hasioka Kałuszy, ależ okazja Tomasz Perowicz, Perowicz, ależ będzie rzut autu dla Hasioka Kałuszyn. Ależ pierwsza kolejka tej najlepszej ligi świata. Tam walczymy o mistrzostwo yy, Ligi Szóstek. Ależ Bartosz Malicki, okazja, ależ Malicki, okazja, Malicki! Malicki, ależ zablokowane podanie, zablokowana akcja i będzie pierwszy rzut rożny dla Hasioka. Piątkowski. A i nad bramką. Nad bramką. Zaczyna też padać. Oczywiście. O. A, parasolkę mam, tak. Dobra. Założona, zakładana ta parasolka, żeby nie, nie, nie mokło. I Tomasz Perowicz. Perowicz, Kuba Piątkowski, Bartosz Malicki, Malicki, Pstrągowski, Piątkowski, okazja, będzie szansa. Piątkowski, Malicki, będzie szansa, ależ Tomasz Perowicz, Perowicz, okazja! Perowicz, jeden do zera! Błąd bramkarza w Boca Juniors! Tomasz Perowicz, co za ależ pierwszy gol w Superlidze Szóstek. jeden do zera dla Hasioka. Co za naprawdę y, wielki debiut w tej najwyższej lidze. Jest jeden do zera dla Hasioka Kałuszyn w meczu z Boca Juniors. Co za ależ nie, naprawdę, to jest naprawdę bardzo udany start Hasioka Kałuszyn w tej w, w pierwszej kolejce. Perowicz. Kuczyński, gol, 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 czy Hasiok się broni? Brawo, Oskar Kuczyński. Perowicz. Ręka. I piłka dla Hasioka.
Kuba Piątkowski. Malicki. Malicki. Piątkowski. Perowicz jest przy piłce. Malicki, Perowicz, okazja! Perowicz! To obok bramki. Szansa przed Hasiokiem. Oskar Kuczyński. Ale Tomasz Perowicz, okazja. Yy, Kuczyński. Kuczyński, Piątkowski yy, przed szansą. Yy, Hasiok przed szansą. Oskar Kuczyński, ale za łatwo będzie okazja. Kuczyński będzie dwa do zera. Oskar Kuczyński, znakomita interwencja bramkarza w Boca Juniors. Ale strzał w Oskara Kuczyńskiego. Naprawdę mogła być druga bramka, ależ była taka interwencja bramkarza w Boca Juniors. Piłka dla nich. Stara się Hasiok walczyć o piłkę. Oni się ustawiają. Oskar Kuczyński. Ładne ustawienie. Oskar Kuczyński. Okazja. Malicki! A nad poprzeczką Bartosz Malicki. Zaczyna od bramki. Oczywiście bramkarz Boca Juniors. Ja jednak rzut rożny. Jednak rzut rożny. Nie, nie, jednak nie do bramki. Znakomita wiadomość dla Hasioka, że to jest korner dla drużyny z Kałuszyna. Bartosz Malicki. Bartosz Pstrągowski. Kuba Piątkowski. Kuba Piątkowski, czy strzela, podaje do yy, Bartosza Malickiego. Ale łapiący yy, bramkarz yy, piłkę. Co tu się dzieje? Ależ yy, stoi na swoim miejscu yy, Oskar Kuczyński. Okazja, ale będzie szansa dla yy, Hasioka! dwa do zera, nie? A i Bartosz Pstrągowski yy, szuka, szuka podania. Oskar Kuczyński. Nie ma jak podawać. Oskar Kuczyński, bramkarz od bramki.
Praszkowski. Cyprian Jaszkowski. W tym sezonie gra y, obecnie y, w klubie w Boca Juniors. Y, szansa przed y, Boca Juniors. Zobaczmy. Będzie szansa dla y, Boca Juniors. Niebezpiecznie, brawo. Y, Hasio Kałuszyn. Y, gramy dalej. Gramy dalej, proszę Państwa, ale gramy dalej. Kuba Piątkowski. Bartosz Malicki. Malicki. Będzie przy Malicki przed szansą, nie? A i no, od bramki zaczyna bramkarz. Y, oczywiście. Y, bramkarz y, Boca Juniors. Uwaga. Yy, Bartosz Malicki, Malicki, okazja! Perowicz dwa do zera, nie! Bramkarz interweniuje. Yy, chyba Tomasz Perowicz yy, naprawdę yy, nie strzelił tego gola yy, yy, ze względu na yy, interwencję bramkarza yy, Boca Juniors. Bartosz Strągowski po raz kolejny bramkarz interweniuje. Yy, Strągowski walczy o piłkę. Piłka wyszła na yy, linię boczną. Piątkowski nie. Rozpoczynający bramki. Bramkarz w bramkarz Boca Juniors. Szansa przed Boca Juniors. I Boca Juniors przed szansą. Rzut autu dla Kasia Kakauszyn.
Yy, Bartosz Pstrągowski. Tomasz Perowicz. Perowicz, Pstrągowski. Pstrągowski, ale mógł podać, ale co tu się dzieje? Piłka wyszła na z autu. Oskar Koczyński wykonuje rzut z autu. Kuba Koczkowski. Kuba Piątkowski. Tomasz Perowicz. Perowicz. Tomasz Perowicz. Perowicz. Yy, Malicki, okazja. Malicki, ależ yy, Boca Juniors przed szansą, nie. Yy, Hasio Kałuszyn. Tomasz Perowicz. Yy, szansa dla Hasioka, ależ obo bramki. K K S Hasiok. Yy, yy, jeszcze nie strzelił go drugiego gola. Jednak jeden jeszcze K K S Hasiok Boca Juniors jeden do zera. W, w pierwszej kolejce w Superligi Szóstek. Hmm. Co tu się dzieje? Ale Hasiok yy, walczy w, w tym sezonie o mistrzostwo yy, Ligi Szóstek. Kto będzie mistrzem? Czy nie, ależ są trudni rywale. Yy, Dorba Poison, yy, Sryte Cząstki, yy, Juni Legionowo. A poza tym jeszcze yy, zespół F C Lówka, F S K Kolos, yy, Przywice. Jeden zawodnik z, z czarną koszul, koszulką yy, długą yy, z, z firmy Nike. Szansa przed Hasiokiem. Oskar Koczyński. Malicki. Yy, Oskar Koczyński.
Malicki, Malicki i Malicki zdąży wyprząć te piłki. Okazja! dwa do zera, nie! Po raz kolejny nie ma bramki dla Hasioka. To Piątkowski. Jeszcze nie koniec. Jeszcze jedna akcja. Koczyński! Po raz kolejny bramkarz interweniuje. Interweniuje. Zobaczmy. Zobaczmy. Zobaczmy, ależ nie ma bramki dla Boca Juniors. Oskar Koczyński. Uwaga. Szansa przed Hasiokiem. Ale nie ma bramki. I co? Będzie szansa dla Hasioka. Kałuszyn. I mamy do przodu, że mamy przód okazja. Kuba Piątkowski. Szansa przed Hasiokiem. Będzie dwa do zera. dwa do zera, nie. Czy to będzie rzut z autu dla Hasioka? Będzie rzut rożny. Będzie rzut rożny oczywiście. Dla Hasioka Kałuszyn. Kolejny corner. Uwaga. Koczyński! Interwencja bramkarza Boca Juniorsy staje się faktem. Gramy dalej. Czasy do końca pierwszej połowy. Szansa leży dla Hasioka Kałuszyn. Hasiok Kałuszyn. Co się stało leży z graniem?
Co się dzieje? Ależ K K S Hasiok. K K S Hasiok. Yy, czy się broni, czy nie? Yy, czy broni się K K S Hasiok? Okazja! Niebezpiecznie, nie ma bramki dla Boca Juniors. Brawo Hasiok. Oskar Koczyński. Bartosz Malicki. Perowicz. Perowicz. Oskar Koczyński. Bartosz Malicki. No i błąd indywidualny, błąd indywidualny. Szansa przed Boca Juniors, nie, bo Hasiok się broni. Bardzo dobry pomysł. Bartosz Malicki. Malicki, okazja, będzie szansa i dwa do zera, nie! Po raz kolejny nie ma bramki dla Hasioka. To może być ciężka pierwsza połowa. Zobaczymy, czy będzie dwa zero dla Hasioka. Wcześniej była, wpadła pierwsza bramka. jeden do zera dla Hasioka. Gol strzelony przez Tomasza Perowicza. Hasiok wcześniej objął tego prowadzenia. Ratuje Oskar Koszyński. Bartosz Malicki, będzie dwa zero, okazja! Będzie dwa do zera, nie. Obrońca Boca Juniors ratuje. Ale jest w ataku. Yy, napastnik. Yy, Boca Juniors niebezpiecznie. Groźnie, będzie jeden do jednego, nie! Nie ma bramki dla Boca Juniors. Brawo Hasiok. Gramy dalej. <coughs> Ale trzeba, trzeba się postarać, aby w tym sezonie walczyć o mistrzostwo. O pierwsze miejsce, trzecie miejsce, czyli trzecia drużyna w Ligi Szóstek. Drugie miejsce, czyli wicemistrz, yy, oznacza, że, że jedna drużyna w, na drugim miejscu w pierwszej w Superlidze Szóstek zostaje wicemistrzem Ligi Szóstek. Okazja i poszła siatka! Tomasz Perowicz mógł strzelić na dwa do zera. I pierwsze miejsce oznacza, że jedna drużyna y, zostanie zwycięzcą Ligi Legionowskiej Ligi Szóstek.
Zwycięzca. Zwycięzca w Superligi Szóstek. Najlepsza drużyna w całym powiecie. Niebezpieczne niestety! Niestety bramka, ale to mógł no Hasiok się obronić. I bramka dla Boca Juniorsy nagrana. Wciąż jeden do jednego. Tracimy bramkę. Koło do góry. Nie udało się naprawdę yy, obronić się przed utratą, utratą, utratą bramki. Jest pierwsza bramka dla Boca Juniors w tym sezonie. Tomasz Perowicz. W barażu w Superligę Szóstek pokonaliśmy w Boca Juniors cztery do jednego. I Tomasz Perowicz, czy będzie szansa na dwa do jednego? Nie! Nie ma bramki dla Hasioka. Jest jeden do jednego. Szansa przed Hasiokiem. Tomasz Perowicz. Tomasz Perowicz. Malicki. Malicki okazja, będzie szansa, ale Malicki będzie dwa do jednego okazja! Będzie dwa do jednego, będzie szansa! Perowicz obok bramki. Zobaczmy, w Boca Juniorsy wciąż gra, gra dalej. Cypraszkowski. Cypraszkowski jest przy piłce. Naprawdę jeden do jednego, tak samo. To to samo, co była bramka kontaktowa. Ale dzisiaj bramka wyrównująca. Malicki obok słupka. Obok słupka.
Zobaczmy. Hasiok przed szansą. Będzie dwa do jednego do Hasioka Kałuszyn. I czekamy na drugą bramkę. Chce Hasiok yy, zwyciężyć dzisiejsze naprawdę pierwsze historyczne zwycięstwo w Superlidze Szóstek. Yy, Kuczyński. Perowicz, okazja, będzie szansa i bramkarz za łatwo yy, chwyta piłkę yy, po strzale Tomasza Perowicza. I do przodu K K S Hasiok. K K S Hasiok pokaże jest jeden do jednego. Oskar Kuczyński. Hasiok przed szansą. Hasiok i gol! dwa do jednego! Bartosz Pstrągowski! Pstrągowski, jest druga bramka na Hasioka Kałuszyn. I znowu obejmujemy prowadzenie dwa do jednego. Co za bramka, co za naj, najlepsza liga świata. dwa do jednego dla Hasioka. Bartosz Pstrągowski, autorem bramki. Na dwa do jednego. Wspaniała akcja w K K S Hasiok. Tomasz Perowicz. Pstrągowski ratuje piłkę. Brawo Hasiok. trzydzieści sekund do końca. Zaraz będzie koniec pierwszej połowy tego spotkania, będzie przerwa. Jest dwa do jednego dla Hasioka. Jednak dobra pierwsza połowa. jeden do zera strzelił Tomasz Perowicz, jeden do jednego. Strzelił oczywiście piłkarz, napastnik, strzelcem gola był napastnik Boca Juniors. dwa do jednego strzelił oczywiście dwa do jednego Bartosz Pstrągowski. Koniec pierwszej połowy spotkania, wygrywamy dwa do jednego. Jest przerwa. Jest przerwa na kilka minut i czekamy na drugą połowę tego spotkania. Hmm? O! Co ja kamera? Jest.
Już po krótkiej przerwie.